Siemanko. Witam Was. I od razu na wstępie mam dla Was jedną prośbę. Chcę zmienić nazwę swojego kanału, bo jak na razie to jest Slime dwa. Ale Slime dwa kojarzy się z takim glutkiem, no jeżeli wpiszesz mój kanał w, na YouTube, to po prostu nie znajdziesz go. Bo pokażą, pokazują ci wtedy się takie dziwne glutki, no więc wiecie. Więc jeżeli chcesz, żebym zmienił swój kanał na, w sensie nazwę swojego kanału na Czachołamacz, to jest fajna nazwa, którą no, zastanawiałem się i może to by był nawet dobry pomysł. I poprosiłbym Was, żebyście mi napisali w komentarzu, czy to dobry pomysł. No dobra, no to przejdźmy już do filmu. No dobrze. No więc dzisiaj porozmawiamy o tym, jakby test osobowości. To jest coś takiego, że ten film może o tobie coś powiedzieć. Oczywiście, jeżeli to nie zadziała, no to nie złoście się na mnie. To jest podobno sprawdzone, więc zrobię takie dwa teściki, króciutkie. No więc też, no, możecie odkryć jakby w głąb siebie możecie zajrzeć. No więc właśnie trochę głupio to zabrzmiało. No więc możemy przejść do pierwszego testu. Zaczynajmy. No więc, pierwszy test polega na tym. Ułóżcie rękę w pięść. Tak, patrzcie, o tak, tak lub o tak. To są trzy różne. O tak, o tak i o tak. No dobrze. No i pewnie nie wiedzieliście, że ręce mogą wam o was dużo dosyć powiedzieć. No więc teraz macie czas na zastanowienie się, jak jest wam najwygodniej. I proszę mi tu nie oszukiwać, wiecie, żeby nikt nie zmienił zdania, że, że wybrał co innego, bo wiecie, to po prostu mówi wam o sobie, więc nie wstydźcie się. No więc dobrze, to teraz macie czas na zastanowienie się. No dobrze, więcej czasu wam nie dam. Jak, nam naj-, jak wam najwygodniej, bo wiecie, nie chcę marnować całego filmu, jakieś dwóch minut, żeby, wiecie, żebyście to zrobili, jakby co, to zatrzymajcie film. No więc dobrze. Jeżeli ułożyliście rękę tak, w taki sposób, to znaczy, że jesteś osobą silną i wrażliwą. To chyba do mnie pasuje, bo rzeczywiście mi tak jest najwygodniej. Nie wiem jak wam.
Jeżeli ułożyliście rękę w ten sposób, to znaczy, że jesteś osobą hojną, która czasami za dużo mówi na jakiś temat. Jeżeli ułożyliście tak jak na, na trzeci sposób, to znaczy, że jesteś osobą bardzo uczuciową. No więc do mnie pasuje ten test pierwszy i rzeczywiście jestem silny i wrażliwy. No, mam przerąbane w życiu. No dobrze, drugi test. Wybierzcie któryś z tych kolorów, które za chwilę Wam powiem. Pomarańczowy, czerwony, zielony, czarny, brązowy, niebieski, biały lub żółty. Tu macie palety do kolo-, palety kolorów, <laughs> co ja mówię. I możecie sobie wybrać właśnie, który jest z tych wasz ulubiony. No więc patrzcie, daję wam czas. Dobrze, dobrze. O. Okej. Chyba już się zastanowiliście, tak? Jak, jak nie, to wiecie, zatrzymajcie film. Spoko. No więc, jeżeli wybrałeś kolor pomarańczowy, to znaczy, że jesteś osobą przyjacielską. Jeżeli wybrałeś czerwony, to znaczy, że jesteś osobą dzielną i odważną. Jeżeli zielony, to znaczy, że jesteś rozsądny. Jeżeli czarny, to chyba najgorsze z tego wszystkiego, że siła i władza jest dla was bardzo ważna. Ale po, jeżeli wybrałeś niebieski, to znaczy, że jesteś porządny i rzetelny. Brązowy, że szczer-, sz-, jesteś szczery i można na was polegać. Jeżeli biały, co dla mnie jest najgłupsze, to że starasz się dbać o higienę. A, wiem, dziwne, ale dobra. Jeżeli żółty, to znaczy, że jesteś pełni energii, jesteś, masz <laughs> zawsze dużo energii. No dobrze. No więc, skoń... no to koniec już na dzisiaj tego filmiku. Jeżeli byście chcieli więcej o takich właśnie rzeczach, czy czymś takim, to może wbijcie tak, załóżmy dziesięć lajków, a może zrobię film o podobnej tematyce. No dobrze, najprawdopodobniej jutro się pojawi film, czyli trzy... Chwilka, jak to się nazywało? Chwileczka. A no tak, trzy możliwości, jak może się skończyć świat. No, będzie strasznie. No więc możliwe, że jutro się pojawi, nie gwarantuję, ale możliwe. No właśnie, no to polecam kanał Rodi Vlog i pozdrawiam kanał Rederasa.
No i radziłbym wam coś pisać na dole w komentarzu, a jest duża szansa, że przypnę wam serduszko. Pamiętajcie, żeby napisać na dole w komentarzu też, czy, czy to dobry pomysł, czy nie z tym, żeby mój kanał się nazywał Czachołamacz. Ja osobiście uważam, że to dobry pomysł, no ale to od was wszystko zależy. O i przy okazji bardzo dziękuję, naprawdę, dlatego że mam dwadzieścia sześć subów. I tak się strasznie jaram, dlatego, bo moim marzeniem było mieć dwadzieścia, a teraz mam przez was dwadzieścia sześć. Więc, no nie wiem, jak mi... Możliwe, że zrobię moje pierwsze dwadzieścia pięć subskrypcji challenge i będę robił różne, e, e, no, może trochę niedobre dla mnie, ale mam nadzieję, no do, niedobre dla mnie rzeczy, ale mam nadzieję, że no, wam się spodobają. Widzicie, co ja robię dla tego YouTube'a. No właśnie. No dobrze. No więc, no, no to do następnego filmiku. No i pamiętajcie o tym i wiecie, spróbujcie teraz dobić do trzydziestu subów, proszę. No, no to wielkie dzięki za te na razie dwadzieścia sześć mam, więc wiecie. No to dobrze, no to powodzenia w życiu i w ogóle. Pa, pa i powodzenia w życiu. Mam nadzieję, że ten film wam pomógł, psy-, psychicznie, że wam pomógł. No dobrze, no to pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich. No to siemanko, pa pa. Pa, pa. No i też nie zapomnijcie dawać łapki w górę. Pa, pa. Teraz już na serio. Trudno mi się z wami pożegnać. Dobra, już pa, pa, pa.